Witajcie kochani. Dzisiaj znów będzie placek tortilla z jajeczkami. Bardzo nam to smakuje, także znowu robimy. Tylko będą trochę inne dodatki, to znaczy będzie szyneczka chuda, serek tym razem mozzarella w plasterkach, papryka, pomidorek, cebulka i miks sałatowy. Zabieramy się.
Czyli mieszanka sałatowa.
Tak, tak już umyłam właśnie.
Moja, moja ulubiona.
Tak, umyta jest i tak trzymamy sobie w woreczku.
Od czego zaczynamy, kochani?
Od smażenia, znaczy wrzucenia jajek na patelnię. Na patelnię dałam łyżeczkę masła i od razu wlewam trzy jajeczka, do których dodałam sól, pieprz i szczypiorek.
Jakie jajeczka, kochanie?
Farmowe. Tym razem kupiliśmy świeże jajeczka z farmy.
No, u nas się mówi ferma, fermowe.
Od gospodarza. U nas w lokalnym tym sklepie warzywnym właśnie sprzedają. Właśnie ktoś tam pracuje, co ma właśnie kurki i sprzedaje jajka. Dajemy teraz placek tortilla.
A to może właściciele mają te jajka, wiesz?
Nie wiem, no nieważne, ale wiem, że nie są drogie, za dwanaście jajek, takich świeżutkich, cztery dolary.
Ja myślę.
Tak, teraz placuszek i podsmażamy jakieś dwie minutki. Ale wiesz co, ja tego placuszka posmaruję troszkę masełkiem.
Może być.
Dlatego, że będzie bardziej chrupiący.
Tak, tak. Bo będziemy przewracać.
Tak, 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 delikatnie tylko. Posmaruję go masełkiem. No i teraz przekręcamy na drugą stronę. Zobacz, jak fajnie się podsmażyło.
Mmm.
I teraz zmniejszam
Jak to zapachniało od razu.
i nakładamy. Zaczynamy chyba od serka.
Chyba zapachniało, bo te jajka chyba są lepsze, wiesz?
Tak, tak, to właśnie takie świeżutkie. Kurki chodzą sobie po ogródku.
Po fermie, kochanie.
Dobrze, dajemy serek. Czekaj, tak jakoś.
Może właściciele mają taki duży ten sklep, także i dużą fermę może mają.
Nie, kochani, bo to właśnie się kupuje w tam, w tym, tam gdzie mięso sprzedają. W sklepie są jajka normalne, ale tam trzeba u niego kupować, kto ma rzeźnię, w rzeźni tylko.
No i ta rzeźnia sprzedaje tylko zdrowe mięso.
I teraz dajemy szyneczkę. Tak, nakładam jak leci.
A kiedyś wam pokażemy, nagramy, jak ta rzeźnia wygląda.
No nagrany już w Brywood jest.
No, no, ale nie tak dokładnie.
O, kochani, dużo dzisiaj wędlinki. Zapomniałam powiedzieć właśnie, że jeszcze będzie musztarda na wędlince. Francuska musztarda, polska.
Nasza ulubiona. Jedna z ulubionych. Mamy kilka takich właśnie.
Zmniejszam, zmniejszam, żeby mi się nie paliło. I teraz na to położymy sobie papryki troszkę. Chcemy tak pomieszać. Dzisiaj tak inaczej trochę będzie.
Okej, bo chcę tak.
Mm? Ja już się głodny zrobiłem, jak to patrzę na to.
A, wystarczy.
Wystarczy, nie za dużo, tak żeby...
Wystarczy. I pomidorek, ale pomidorka wyjęłam ten miąższ właśnie, bo to powoduje takie, takie rzadkie.
Pestki to rzadkie, właśnie później cieknie między palcami.
Ale trzy chyba wystarczą. I teraz ten miks sałatowy. Troszkę sałaty. A też wystarczy.
Sałata.
Myślę, że wystarczy.
Wystarczy, wystarczy.
No i teraz to muszę zawinąć.
A dasz jakiś sos na to?
A chcesz jakiś sos?
No, można ostry, ketchup, a nie.
Będzie ciekło. Nie, nie, będziemy maczać w sosie.
Będziemy maczać, okej.
Zobaczcie, jakie to piękne się zrobiło. Wow.
Puchata.
Puchate te jajka, no bo dałam trzy jajka tym razem, wiesz?
No, ale to większe jajka są.
I duże były jajka. Jakiś listek.
A to zjedz.
Wiem go. Wypadł. Podsmażamy, dosłownie minutkę, przekręcimy. Kręcam na drugą stronę. Troszkę tam mi wypada, ale to nie szkodzi, my to wszystko i tak pozjadamy. I minutkę z następnej strony. Kochani, zapomniałam dać cebulkę. Wrzucam cebulkę. To nic, będzie dobrze.
Kochani, moje kochanie zapomniało cebulkę.
To nic. No, będzie i tak dobrze, cebulkę surową lubimy.
Będzie pyszne.
No i teraz gdzie talerzyk jakiś i gotowe. Kochani, wykładamy naszego olbrzymiego placka. A my to sobie z nim poradzimy.
O, te. Olbrzymi, puchaty placek. O, tytuł nawet będzie.
Na dwoje.
Na dwoje. O, właśnie.
Jak przestygnie chwilkę, teraz będziemy próbować. I kochani, placuszka kroimy na pół. Pół dla ciebie, kochanie, pół dla mnie.
O, kto ile lubi. Można pokroić równiutko na pół.
Nie, tylko na pół. Tak.
A można pokroić kto ile ma ochotę zjeść.
Ja do tego lubię ketchup, a ty ostry sos.
A ja ostry sosik. Za chwileczkę.
No i kochani, no próbujemy. Ciekawe, jak mi się to uda.
Pokaż, jaki środek jest, kochani. Jak to w środku wygląda. Wow!
Pięknie, pięknie.
Bogato, bardzo bogato, kochani.
Ja lubię z ketchupem, ale to będzie ciężko umoczyć, może później, ale muszę spróbować.
Próbuj, próbuj.
Mm, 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 mm. Pycha. Pycha.
My się, kochani, zabieramy za nasze śniadanie.
Mm.
Wam bardzo dziękujemy za oglądanie. Piszcie do nas, trzymajcie się i do następnego.
Smacznego. Na razie. Pycha. Pyszne, pyszne.
Mm.